Gontarek Andrzej wita. Mieszka z dwoma psami, z Brzdękiem i Krawaciakiem. Zobaczcie. Zobaczcie. Brzdęka. Zobaczcie. Brzdęka. No. Ty, dzierżawca, masz przejebane już. Już tam sobie wymyśl, wybij to sobie z głowy, Armoseusz. Ktoś inny. Dawaj go. Dawaj go, skurwysyna, dawaj. Dawaj go. Nawet sobie nie wyobrażasz. Ja tu antyterrorystów nie potrzebuję. Tu są moje pieski, nie? Tak. O. Krawaciak jest też, o. Widzisz? Mam swoje pieski. A ty masz swoje dziwki. Wiesz, jakie dziwki? Nie wiem, jakie dziwki. Ty jesteś fiki-miki. Fiki-miki brzdęk, nie? Zobacz. Zobacz, kurwa, siłę i moc młodych psów. Nie? Pewnie, że tak. O, młody następny, kurwa, będzie napierdalał. Będzie napierdalał. Wiesz, co się stało? Nie wiesz, co się stało. Ano się stało takie przykre fiki-miki. Za chwilę filozof kupi gminę Kowal. Nie kupi jej całej. Kupi tylko gminę. Nie ludzi. Ludzi kupować nie można. Ty sobie tak wymyśliłeś, że można kupić ludzi. Nie. Ci ludzie, którzy są na mojej gminie Kowal, będą pracować u siebie. U siebie. U siebie będą pracować. A ty będziesz, kurwa, chuju na to patrzył, nie? Brzdęk? A nie, krawaciarz? Ty krawaciarz. Krawaciarz? Wiesz, jakie to jest śmieszne? Wiesz? Wiesz, jakie to jest śmieszne? Nie wiesz. Bo to się dzieciaki z ciebie uśmieją. Armoseusza tam, innych Ewów tam, fiki, miki, brzdęk, nie? Tak, mądry pies, mądry. Mądry brzdęk, tak. Mądry pies. Mądry brzdęk, tak.
Ej, małolat, kurwa, wypierdalaj stąd. <clears throat> Tak, jak się uczepił. Kurwa, rękawa się uczepił. Co tam, ręku? Dobry piesek, tak. Mądry pies. Osiwiał przez rok. Czemu osiwiał? Bo ta pichna jego mordkę wsadzała do pizdy. Och mój Boże. Ja cię podziwiam, Beata. Podziwiam ciebie, mój sąsiedzie. Podziwiam was w ogóle. Jak się wam to, jak się wyczujecie z tym, jak tu filozofa żeście niszczyli. Znowu na konto żeście weszli. Co zablokowali, tu wysrali, tam kurwa jeszcze zrobili coś inne. Nie! Konto Andrzej Gontarek będzie cały czas czynne. Cały czas. Cały czas. Zaboli was. Po prostu was zaboli. Po prostu was zaboli to, że Andrzej Gontarek ma kanał na YouTubie. Po prostu. A wiecie dlaczego? Bo tak chce stwórca. I was kurwa zaboli. Gontarek Andrzej pozdrawia ze stwórcą. Na razie.